Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w kolejnym odcinku Rogalikowni. Tym razem przed Państwem SNKRX albo SNKRX. To jest gra, która jest wariacją na temat klasycznego Snake'a, no ale trochę inną, wiadomo. Ja zaprezentuję, ja już przeszedłem tę grę, zdążyłem przejść tę grę, bo naprawdę jest krótka, takie pojedyncze przejście zajęło mi niecałą godzinę, ale po tym przejściu pojawia się możliwość grania nowej gry plus i nowej gry plus 1, plus 2 i tak dalej, więc jest więcej wyzwań. Nie tylko to, ale ogólnie gra jest dość, dość prosta, dość szybka. Dobra, tu mam akurat przed takim klasycznym startem grą mam tutaj właśnie sklep. Zdobywamy podczas gry pieniądze i tutaj zbieramy naszą drużynę. Drużynę, w której składamy takiego węża. To drużyna bohaterów, jak ja lubię myśleć, że to jest taka drużyna bohaterów, którą widzimy, obserwujemy z góry. Tutaj mamy klasy. Każda, znaczy nie, tu mamy na naszych bohaterów, które są odpowiedzią, mają specjalizację, mają klasę. Nie, mają specjalizację. <laughs> Rolę, o tak może. Arkanistę, Sage'a, Sentry, tak? I każdy z nich ma także klasę. Na przykład ten jest Sorcererem. Więc zbieramy, im więcej mamy przedstawicieli danej klasy, tym więcej dostawamy bonusów, więc budujemy naszą drużynę w oparciu na te klasy. Oni oprócz, no pojedyncza postać może mieć od 1 do 3 różnych klas, więc będziemy mogli zbierać. A potem także zbieramy większą ilość tych samych bohaterów, żeby ich ulepszać do maksymalnie trzeciego poziomu, gdzie dostają no, po prostu lepsze umiejętności. No to pozwolę, jak mam 3 złota, więc mogę kupić tylko dwie postacie, może tak. I od razu do boju. Proszę bardzo, prosta gra. O, proszę bardzo. Skręcamy w jedną skręcą za pomocą A, a w drugą za pomocą D i tak jedziemy. O, słaba drużyna chyba mi się trafiła. <laughs> Ej, no to całkiem dobre bez akurat taki strzał. Gdzie do normalnego Snake'a tutaj staramy się omijać przeciwników, bo zadają nam obrażenia. O, to jest przyzwoity nawet atak. Dobra, jest pięknie. Poradzimy sobie, we dwóch sobie poradziliśmy. I więcej kasy. Ja tak aktualnie mam Sorcerera, więc mógłbym jeszcze jednego. A mam dwóch arkanistów od razu. O, to mi się podoba. To jest Mag i Enchanter. Tego nie mam jeszcze. Będziemy, o, upgrade'ować. Już mam arkanistę na drugim poziomie. Więc lecimy prosto. Na podstawowej grze można mieć maksymalnie 7 bohaterów. Więc w stylu postaram się mieć. Ło, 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 panowie. Oczywiście jak oni nas dopadną, to tracimy HP, które można zobaczyć w lewym tutaj, o matko, w lewym dolnym rogu. Tam także jest widać pasek postępu ładowania się ataków.
Dobra, i taka ciekawostka jeszcze, że w normalnym Snake'u uderzenie od ściany nas pozbawiało nas życia. Tutaj odbijamy się od ściany, ale tracimy przy tym dość sporo kontroli nad naszą drużyną, więc lepiej unikać takich rzeczy. Idzie mi świetnie po prostu jak na razie. 3 złota, no. Dobra, arkanista jeszcze jeden. Nie, cała drużyna kupiłem 4 złota. O, idealnie. Arkanista. Nie pamiętam, ilu trzeba mieć. Chyba mieć trzeba 3 razy po 2, więc łącznie 7, 6, żeby mieć jednego na trzecim poziomie. Kupimy wszystkich, proszę bardzo. Potem się zastanawiał. O! Może i grę można przejść, tak. Wow. Tak jak mówiłem, w godzinkę, no bo wiadomo, ten podstawowy poziom. O nie. W godzinę. O. No tak jak masz, jest bardzo dużo różnych postaci, dużo kombinacji, dużo możliwości budowania naszej drużyny, więc można grać wielokrotnie. No w końcu to rogalik, prawda? <laughs> Poszło elegancko. Tym razem akurat na tym poziomie dostajemy relikt, wsparcie perka, która nam coś daje. Na przykład tutaj magowie szybciej kastują. No akurat nie mam ani jednego maga chyba. Tutaj, że blokują. Tutaj są obrażenia w czasie. A weźmy do tego tych magów. Może sobie maga jakoś... Dorobimy się maga kiedyś. O mag już. O magu mowa. Oprócz kupowania naszych bohaterów, tak? Kupowania nowych, levelowania starych, możemy także ulepszać sklep. Dzięki temu będziemy mieć dostęp do lepszych bohaterów. A także ulepszać te przedmioty, które dostajemy po drodze, więc... No ale że nie mam hajsu, to pozwolę sobie jednak wziąć ekipę. No i jeszcze zmienię sobie ich kolejność na taką może. Dobra. Dlatego, że no to akurat nie jest wojownik, tylko mieczarz, miecznik. <laughs> On atakuje takim ma taki ciekawy atak, to dobrze mieć go z przodu. W ten sposób błyskawicznie. I 5 złota. O, od razu, to bardzo. Taki mag to jest enchanter. Mam jednego enchantera. Nie, nie mam czy nie mam? Nie mam. Mam tu wojownika. A wojownika to nawet nie wiem, czy się chce tak inwestować. W magów bym poszedł chętnie. A, przypomnę sobie relokowo. Jeszcze jeden.
Takiego też nie mam. Weźmiemy jednego kleryka. A właśnie, odkąd mam kleryka, to gra trochę bardziej zaczyna przypominać węża, bo kleryk zostawia co jakiś czas kulki leczące, które... O, tak jak tutaj zielona po prawej, która leczy nam drużynę, więc... O, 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 o! No niestety nasi bohaterowie mogą zginąć w trakcie takiego czyszczenia areny, ale powracają do życia po zakończeniu, więc tutaj nie musimy się martwić. Ale przecież jeden doszedł do końca. Proszę bardzo. Jest wizard. Mamy dwóch magów. O, nie trzech magów. O, to mi się podoba. Nawet pasuje dzięki temu ten, że szybciej atakują. Oprócz tego nuker, jednego nukera, sorcerera, tylko jednego, to się można pozbyć go wreszcie, czy prędzej, czy później. Ale z drugiej strony, no, już tak się nabił. Co daje w ogóle? Taki nuker, trzeba mieć trzech, zwiększa zasięg, a tutaj zmniejsza obronę. Dobra, na razie spokojnie, na razie gram. Tak. O, tu akurat mam bossa, o, no to z taką drużyną to łatwo idzie. No i straciłem, <laughs> powiedziałem, że łatwo idzie, straciłem jednego gościa. Mówi się trudno. Niech będzie to. Tak jak wspomniałem, no gra jest prosta. Gra jest banalnie prosta, prosta w swoich założeniach. Dużo różnej... To jest fajne. To mi się podoba. Czekaj, to wezmę. Kogoś muszę wywalić. Dobra, wywalę chyba... Pozwolę sobie wywalić tego. Mieć tego. W imię zasad chyba tylko. Nie wiem, tak przekonać do kleryka, no dobra, niech będzie. Więc tak jak wspomniałem, gra jest prosta w swoich założeniach, ale potrafi wciągnąć, tak? Więc to jest... I muzyka jest całkiem spoko. Muzyka jest fajna, podoba mi się.
No, w trakcie rozgrywki oczywiście przeciwników jest więcej, są silniejsi, pojawiają się mocniejsi bossowie, ale stylistyka się nie zmienia, to do tego tutaj nie ma mowy, ale w grze plus, tak? W grze plus pojawią się możliwość posiadania większej drużyny. To daje nam inne opcje taktyczne, ciekawsze i tak dalej. Jeszcze może o. A to nie mam pieniędzy, mogę ulepszyć to i to. Dobra, to chyba wystarczy, cały pokaz gry, bo to gra prosta, nie ma co się rozwodzić. Tak czy inaczej, pozostaje mi tylko podziękować wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. I muzyka.